Ale faktury, które będą co miesiąc wpływać do gminy, będą znacznie wyższe.
Donatan, równo noc, Berry Skyman.
No i mamy tu taki dylemat. Albo komunikacja taka, która ma jakieś mankamenty, bo idealną komunikacją na przykład, ale co piętnaście minut jeździ autobus. Oczywiście spowodowałoby to niewielki przyrost ilości pasażerów, ale spowodowałoby gwałtowny przyrost kosztów. Ja panu radnemu powiem jeszcze jedną rzecz. No, przykro mi, ale komunikacja aglomeracyjna nie może być realizowana tylko jak gdyby dla dwóch czy trzech miejscowości. My mamy inne miejscowości, które mają jeszcze gorsze warunki obsługi komunikacyjnej. Tu pani z Kleszczowa się chyba zgłaszała. Musimy znaleźć jakiś złoty środek, tak żeby to zadanie, które jest zadaniem własnym gminy, organizować, a równocześnie, żeby to było w jakiś sposób znośne dla budżetu. Ja mówię, możemy mieć komunikację co piętnaście minut, ale to nas będzie kosztować wtedy pięć milionów złotych. Czy ta istniejąca komunikacja publiczna y, nie jest wcale komunikacją złych standardów? W mojej ocenie jest komunikacją niezłą. Pan radny się uśmiecha. Nie korzystam z autobusów, ale y, widzę, ile osób tymi autobusami jeździ.
Ja nie mówiłem o tym, żebyśmy zwiększali koszty funkcjonowania akurat tej komunikacji w tym rejonie, natomiast prosiłem tylko o przygotowanie przez pana pracowników odpowiedniej kalkulacji kosztów, czy te koszty będą wyższe, czy będą niższe. Ja bym chciał dostać taką kalkulację, gdzie, z której bym wiedział, czy warto w to się bawić, czy nie warto. A pan mi mówi, że koszty wzrosną kilkakrotnie. No skąd pan taką informację posiada? Nie mogę się też zgodzić z tym, że autobusy dwieście osiem jadące z Krakowa jadą puste. Te autobusy jeżdżą pełne i czasami są sytuacje takie, że do lotniska autobus jest pełny. Także, panie wójcie, szynobus czasami jedzie pusty. Dofinansowujemy jego, także nie, nie gmina, tylko województwo małopolskie. Także no, nie mówmy, że autobus dwieście osiem jeździ pusty.
Ja chciałem zabrać głos w temacie, który już poruszałem dwa razy w interpelacjach. Chodzi o wjazd autobusu dwieście trzydzieści osiem na teren Biznes Parku. Jeździłem tym autobusem dwieście trzydzieści osiem przez okres gdzieś około dwóch miesięcy, od października do grudnia. Tylko dwa razy zdarzyło się, że ktoś tam wsiadł albo wysiadł. Raz jedna pani z Rząski, którą tam kojarzę, a raz po prostu jakaś młoda osoba. Gdyby, proszę Państwa, nie było obok przystanku, to uważałbym, że potrzebny jest tam wjazd. Ludzie się denerwują, bo, bo tracą czas, niepotrzebnie tam wjeżdżają. I, i to zajmuje około pięciu sześciu minut wjazd tam. Tu mamy generalnie pusty przebieg, bo nikt nie wsiada, ani nikt nie wysiada. A rocznie nas, jak już powiedziałem, kosztuje to około dziewiętnastu tysięcy. Nie można tego ograniczyć do dwóch, do dwóch kursów. Jeden rano, drugi po naprawdę jest przystanek przy ulicy Krakowskiej w Zabierzowie na tak zwanym Zamościu. Tam bardzo dużo ludzi wsiada, zatem te młode osoby, nie raz, kilka razy zdarzyło się, że nawet Ciemnoskóry, że tak powiem, człowiek, murzyn wsiadał do tego, więc może i w biznes parku.
Interpelację, no myśmy tam dosyć jednoznacznie napisali, co zamierzamy. Mianowicie, że zamierzamy zlikwidować całkowicie kursy dwieście trzydzieści osiem w dni świąteczne, w sobotę zrezygnować z trzech kursów, w dni powszednie zrezygnować z ośmiu kursów. No i napisaliśmy panu radnemu, że daje to łącznie trzydzieści jeden kursów tygodniowo oszczędności, co w przełożeniu na koszt pracy przewozowej wynosi siedem tysięcy rocznie. Na pytanie, czy można ograniczyć do dwóch, nie można. No i to jest wszystko. Prawda, że to nie jest jakby nasz pomysł na to, co zrobić z, z autobusami, żeby sobie gdzieś tam wjeżdżały, tylko istnieje w dokumentacji korespondencja z krakowskim Biznes Parkiem, który od blisko roku upomina się o zapewnienie, zoptymalizowanie obsługi komunikacyjnej poprzez po pierwsze dostosowanie do faktycznych potrzeb przewozowych, równocześnie wskazując po swojej stronie możliwe oszczędności. Całkowita rezygnacja z kursowania w dni świąteczne, w sobotę eliminacja trzech kursów w kierunku Zabierzowa, czwarta, cztery, piąta, trzydzieści pięć, siódma, siedem. Zeszlibyśmy do poziomu niespełna dwunastu tysięcy.
Uznaliśmy z Biznes Parkiem, że będzie tam komunikacja tego typu, że w godzinach porannych autobusy będą tylko wjeżdżać do Biznes Parku, jadąc od strony Krakowa, zaś w godzinach popołudniowych będą wjeżdżać do Biznes Parku, jadąc w stronę Krakowa. Park jest największym pracodawcą, jest jednym z największych podatników na terenie gminy, a jeśli policzymy również firmy, które płacą podatki i funkcjonują na terenie Biznes Parku, to podejrzewam, jest to gro dochodów. W jakiejś mierze musimy dbać o największego pracodawcę.
Pan kierownik Prasiński powiedział, że nie możemy. Skoro autobus nie wjeżdża tam do Gelwe czy Foodcaru, prawda, też by tam mógł wjeżdżać.
Na podwórko autobus nie wjeżdża.
Do Futura Parku, tego całego Futura, wjeżdża bezpłatny autobus. Żeby o czymś mówić, panie kierowniku, trzeba mieć elementarną wiedzę. Niech pan wsiadnie raz do autobusu, niech pan zostawi swój samochód, przyjedzie do pracy autobusem, wyjdzie to panu pewnie na zdrowie. A żeby szerzyć demagogię, szerzy się demagogię, jak się nie ma wiedzy. A pan nie ma w tej sprawie żadnej wiedzy.
Jestem mieszkanką Szczyglic i reprezentuję mieszkańców Szczyglic, Balic i Rząski z rejonu Podkamycze. Tam, gdzie była pętla dwieście dwadzieścia osiem, który został zlikwidowany. W przeciągu dwóch, trzech lat, jak się włączyłam w sprawę autobusów kursujących na Podkamycze, cały czas jest to samo wytłumaczenie o tym, że mieszkańcy chcą dojechać na tą samą godzinę do pracy i tak dalej. Nam chodzi tylko o jedno.
Dopasować tak rozkład jazdy, żeby mieszkańcom było wygodnie i żebyśmy byli w stanie dojechać do szkół i do pracy i wrócić. Na dzień dzisiejszy, po zmianie o dziesięć minut autobusu dwieście osiem, który wyjeżdża spod Kamycza za dwadzieścia pięć ósma, dzieci nie są w stanie dojechać do miasta, do szkoły. I jako rodzice, ja między innymi też, wsiadamy w samochody i jedziemy do Mydlnik, do pętli. Tak też wygląda sprawa po południu, że po, y, między godziną siedemnastą, za dziesięć siedemnasta dokładnie, a za dziesięć osiemnasta z Krakowa nie jedzie nic. Następnie przyjeżdża pełen autobus, wysypują się mieszkańcy. Powstało wiele osiedli, wiele nowych domów. Jesteśmy zachęcani do mieszkania w gminie Zabierzów, do płacenia podatków tutaj. Natomiast jest coraz gorzej, jeśli chodzi o komunikację. Ja mieszkam na Podkamyczu dwadzieścia lat. Teraz po likwidacji dwa dwa osiem, no to jest kompletna klapa. Mamy konkretną propozycję, znaczy prośbę o zmianę kursowania dwieście osiem o te paręnaście minut rano, usprawnienie yy, z widoku czy z miasta dojazdu w godzinach popołudniowych, żeby przynajmniej raz na pół godziny jechał autobus i eliminację tego, że o godzinie na przykład yy, dziewiąta trzydzieści dwa z Podkamycza jedzie dokładnie o jednej minucie, jadą dwa autobusy i tak się powtarza cztery razy w ciągu dnia, jadą w przeciągu dwóch minut dwa autobusy. Zgłaszaliśmy do Zykitu, zgłaszaliśmy do... Ja mam całą korespondencję. Yy, oni zwalają na Urząd Gminy, prawda? Yy, my tu się też do niczego nie można doprosić. Jeśli pan wójt tutaj cały czas wraca do tego samego, że mamy dobrą komunikację, nie mamy dobrej. Jakby pan się przejechał do miasta i z powrotem, łapiąc te autobusy, to, to pan by dopiero zobaczył, ile osób jedzie, ile osób jest nowych, ile osób by ten samochód zamieniło na y, M P K. Jeździmy dlatego, że nie ma autobusów. Jesteśmy już zdesperowani i, i nie może być tak, że jest coraz gorzej. siedemnaście kursów zostało cofniętych y, po tej, prawda, reorganizacji siedemnastego listopada.
Jeśli chodzi o dwieście dwadzieścia osiem, to o ile ja mam w dokumentacji sporo pism i wniosków kierowanych drogą e-mailową i pisemną o likwidację tego autobusu jako zupełnie zbędnego. Z pomiarów, z badań z dwa tysiące dziewiątego roku rzeczywiście okazało się, że ten autobus w momencie, kiedy wysadza studentów na wysokości Akademii Rolniczej, następne kursy ma puste lub prawie puste. I on rzeczywiście się uzasadniał do likwidacji. I zawsześmy dostawali z miasta informację, że nie można go zlikwidować, bo on jest wkomponowany w system pracy przewozowej, pełni istotną rolę w komunikacji miejskiej. Jego likwidacja Wprowadziłaby istotną perturbację, jeśli chodzi o obsługę miasta, a dla nas jakby nie przyniesie szczególnego efektu ekonomicznego, stąd też nasz wniosek zawsze był oddalany. Nic natomiast nie wspominał o tym, że ma być jakaś korekta czy, czy rekonstrukcja rozkładu jazdy dwieście osiem. Tu jestem trochę zaskoczony, że no będziemy to wyjaśniać po prostu, zobaczymy co...
A my będziemy pisać.
Dobrze, dobrze, dziękuję.
Ja myślę tak, że radni gminy Zabierzów, którzy mieszkają w zasadzie e, tuż przy Krakowie, stracili poczucie realizmu. Powiedziałbym tak, że też nie wiedzą, o czym mówią. A co mają powiedzieć dzieci i młodzież z Radwanowic na przykład, które dojeżdżając do szkoły na ósmą, wyjeżdżają przed szóstą. Ja uważam, że w najbliższych latach gmina musi podjąć program oszczędności, przyjąć y, dotyczący y, komunikacji zbiorowej, a nie zwiększać wydatki.
Jeszcze przepraszam, że zapomniałem tego, bo po wypowiedzi pana kierownika, która mnie troszeczkę, że tak powiem, niepotrzebnie zdenerwowała. Jeżeli mamy wpływ jakiś na komunikację busową, coś w tej sprawie zrobić. Czy my możemy jakoś interweniować u przewoźnika?
sto tysięcy dopłacimy i będzie jeździł.
Znaczy, jeśli zapłacimy, to będzie jeździł.
No.
Proszę Państwa, busy funkcjonują jak przedsięwzięcia komercyjne. Właściciel jeździ wtedy, kiedy mu się opłaca. My dopłacamy to tylko do jednej linii zorganizowanej przez komunikację busową do Niegoszowic, ponieważ nie jesteśmy w stanie tam zorganizować komunikacji M P K ze względu na geometrię układu drogowego.
Dziękuję. I zgłaszał się pan, y, pan Andrzej Graczyk.
Zobaczcie Państwo, my cały czas co roku robimy to samo, ale nie robimy nic. Nie ma woli zrobienia nic cokolwiek. Przed wyborami wiadomo, że nie. W pierwszym roku to się robi porządek. I często jest tak, że jedzie cztery osoby, sześć. Prywatnie rozmawiamy z panem wójtem i mówi, ja mówię, panie wójcie, bo ktoś mówi, że jedzie jedna osoba o dwudziestej trzeciej. No, no ale co zrobić? No trzeba przywieźć tą jedną osobę. Ja nie wiem, czy to tak do końca ma funkcjonować. Do szkół dopłacamy do, do niemieckiego, do francuskiego, albo jeżdżą sobie autobusy i co chwila przychodzi ktoś i chce więcej autobusów. Są takie przypadki, że idzie autobus. Ja nawet nie wiem, jak idzie autobus, ale swego czasu do kościoła, jak są gorzkie żale, patrzę, czwarta piętnaście, szesnasta piętnaście idzie jeden autobus, a szesnasta trzydzieści idzie drugi autobus. Więc nie powinno tak być. Jakbyśmy jeździli przez Karniowice, szlak by nas nie trafił, a koszty by były. Ale nikt tego nie zrobił, a my dzisiaj, kurczę, dyskutujemy i tego. Ja postuluję tak. Autobus jeden jeździ do Bolchowic o godzinie siódmej rano. Dzieci nie zdążają z Zelkowa do gimnazjum, bo mają dopiero autobus za dwadzieścia ósmą z Zelkowa, czyli muszą jechać o szóstej, żeby tego. Więc jak jesteśmy tak bogaci, to proszę mi przesunąć ten autobus z siódmej, żeby do Zelkowa jeździł. Nie da się wszystkiego dogodzić, bo jest albo tyle pieniędzy, albo na czymś damy więcej na coś, a na coś damy mniej. Może byśmy sobie siedli i powiedzieli, co jest najważniejsze dla tej gminy. Ja pojadę pół godziny wcześniej, bo tak szczerze powiedziawszy, jakby popatrzeć na radnych nas wszystkich, to my prawie z tego M P K nie korzystamy.
Państwo, zmiana tej uchwały polega, to jest, to są Jedna, jedna niewielka zmiana to o kwotę sto piętnaście tysięcy złotych. Dotyczy to wydatków na rok dwa tysiące czternasty. Wydaje się, że po przetargu kwota na wykonanie tego zadania, bo to jest zadanie dwuletnie, powinna być znacznie niższa niż półroczna.
Z projektu wieloletniej prognozy finansowej wynika, że na budynek ośrodka zdrowia, na jego modernizację będziemy musieli wydać z budżetu naszego prawie dwa i pół miliona, dwa i pół miliona złotych. Przychylam się do stanowiska pana wójta. Lepiej by było wybudować nowy ośrodek w centrum Zabierzowa, niż finansować taką ruderę, jaka tam stoi na końcu Zabierzowa. Uważam, że jeżeli by na tych działkach, które są wokół ratusza, postawić nowy budynek, to koszty takiego budynku byłyby dwa razy niższe, niż będziemy wydawać na modernizację tego y, zrujnowanego budynku na ulicy Śląskiej.
Osobiście popieram tutaj kolegę, proszę Państwa, praktyka prywatna. Jednakie działy, jakby to działało? Na jakiej zasadzie? Prywatna praktyka lekarza, a my mamy budować ośrodki zdrowia, remontować ośrodki zdrowia. Sprzedaj, kupiliśmy go i sprzedajmy go za złotówkę i to nam się będzie lepiej opłacało. Gmina miała palaczy, gmina musiała kosić, gmina... Pytam się, czy zmieniło się, no coś się zmieniło. No nie ma ośrodku zdrowia, tylko jest prywatna praktyka lekarza. I ten lekarz podpisuje umowę i w tej umowie ma pewnie tak samo pieniądze na utrzymanie tego. Ja się dziwię, że, że żaden z tych lekarzy, gdyby się szanował z Zabierzowa, to by sobie wynajął tu w Zabierzowie gdzieś miejsce i przyjmował tych.
No proszę Państwa, są dwa aspekty. Po pierwsze, my tam wynajmujemy ośrodek i jako wynajmujący jesteśmy obowiązani utrzymać rzecz w stanie przydatnym do umówionego użytku. Jeżeli się zmieniają przepisy odnośnie umówionego użytku, a umówiony użytek to jest prowadzenie praktyki lekarskiej, to niestety na nas spoczywają koszty dostosowania budynku.
W dwa tysiące czternastym dwa i pół miliona wydamy. Po co?
Druga rzecz jest taka. Sprzedaż tego budynku to tylko teoretycznie wydaje się dobry pomysł, bo to jest budynek, który nie tylko służy świadczeniom zdrowotnym, tam są też i lokatorzy. Ale przypominam, że ten ośrodek nabyliśmy nie dlatego, że ktoś go oferował na sprzedaż, tylko dlatego, że mieszkańcy Zabierzowa, myślę, że państwo radni z Zabierzowa przypomną o tym fakcie, mieszkańcy Zabierzowa wielolet, od wielu lat postulowali, żeby to gmina nabyła ten obiekt i gmina poczyniła starania, żeby ten obiekt został sprzedany. I to
Przypomnieć, nie będę tak drastycznie mówił, jak tu kolega Dąbrowa w stosunku do pana kierownika, że ośrodek zdrowia w Bolechowicach posiadał lokale, w którym mieszkali yy, i został sprzedany i wtedy nie martwiliśmy się, czy te lokale nam będą przeszkadzały w tej transakcji, czy nie. To jeszcze jest taka sytuacja, że nie może być ciągle, permanentnie taka sytuacja, o której radni niektórzy zapominają, Że obywateli tej gminy mamy wszyscy jednakowo, powinni byśmy traktowani i też w kwestii służby zdrowia. Nie może być tak, że pięć tysięcy obywateli, którzy są u lekarzy rodzinnych w Bolechowicach, na nich nie nakładamy ani grosza, natomiast permanentnie w innych rejonach gminy ładujemy pieniądze na remonty, utrzymanie, utrzymanie, remonty, wykupy i tak dalej.
Powiem o, o historii tego terenu, a więc ten teren, króciutko w dwóch zdaniach. Teren ten był sołecki, gromadzki, na którym stoi ośrodek zdrowia. Po wybudowaniu go w pięćdziesiątym dziewiątym roku, w latach sześćdziesiątych Gromadzka Rada Narodowa przekazała go do powiatu, ponieważ powiaty prowadziły służbę zdrowia i przekazano za darmo te sześćdziesiąt hektarów z budynkiem do powiatu. A później myśmy, yy, chyba za pani wójt Kurtyki, podjęli, prawda, starania. Mamy ustawę samorządową. W ustawie samorządowej pisze, że gmina ma zapewnić na swoim terenie opiekę zdrowotną. Zebranie wiejskie podjęło uchwałę, że chciałoby, aby wybudować docelowo nową przychodnię na ośrodku zdrowia lub, lub proszę Państwa, gdy urząd gminy się przeprowadzi, wykorzystać ten budynek, jeżeli... I podsumowując, moje pytanie jest na tych, które będą, które będą, że tak powiem, które będą spowodują, że ten budynek będzie można wykorzystywać jeszcze przez rok czy dwa na ośrodek zdrowia, a później przenieść go gdzieś do centrum.
Obiekty służby zdrowia, które mają konkretne, sprecyzowane wymogi sanepidu co do ich stanu, wyposażenia i tak dalej. I ten okres przejściowy się kończy bodajże w tym roku, czyli w przyszłym roku ten obiekt musi spełniać wszystkie wymogi, bo inaczej sanepid po prostu zamknie. Proszę Państwa, zadaniem gminy jest zorganizowanie systemu P O Z-u, podstawowej opieki zdrowotnej. Ja się dziwię Państwu, że niektórzy jak gdyby kwestionujecie te wydatki. Nasi mieszkańcy oczekują tego, aby mogli się udać do lekarza, zostać tam przyjęci w godziwych warunkach. Drugiego obiektu na terenie Zabierzowa nie wybudujemy w przeciągu roku ani dwóch. A więc na dzień dzisiejszy tamten ośrodek musi być doprowadzony do standardów, jakie są wymagane.
No po prostu przegłosować na tak i, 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 są, i, i to, że na przykład w Bolechowicach przejęliśmy bardzo dobrze i w Zabierzowie też mogliśmy przejąć, ale parę lat temu. Mogliśmy nie kupować tego terenu, ale panowie i, i panie radny podnieśli rękę, kupiliśmy to i konsekwencją jest teraz to, co mamy. No, panowie, no jak...
Nie lubimy umieć, lubimy się budzić.